Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Fine Ski Jumping. W dzisiejszym odcinku finał naszego polskiego turnieju, tym razem skocznia to Zakopane HS 140. Jeszcze zanim zaczniemy, oczywiście przypominam o zostawieniu subika, przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcesz więcej odcinków z Fine Ski Jumping. No i jeszcze zanim zaczniemy, zobaczymy sobie klasyfikację generalną. Aleksander Zniszczoł oczywiście ma tutaj szansę na dobre miejsce na podium, dalej tam Piotrek Żyła, no i możecie sobie zobaczyć naszych zawodników, jacy są dalej. No i tutaj mamy jeszcze klasyfikację generalną Pucharu Narodów, także Polska na pierwszym miejscu. Wygląda to nieźle, a my sobie lecimy z wielkim finałem. No i Zakopane K125, HS140, rekord osobisty 144 metry. Oczywiście teraz sobie przypomniałem, że miałem zmienić wiatr, a tego nie zrobiłem. Także będziemy mieli taki wiatr, jak tam był na finale. No i zaczynamy. Maciek Kot zaczyna, ale chyba dobrze tam był wiatr ustawiony. 2-1 pod narty. No i zaczynamy. Mam nadzieję, że wszyscy zawodnicy się zakwalifikują. Niestety w Szczyrku, w realnym świecie. Wow, jak będzie dobry skok chyba. <laughs> Niestety zawody w Szczyrku zostały odwołane. No, niestety. Zobaczymy, jak będzie w Zakopanem, a na razie Maciek Kot 143 metry. No ten skok da mu kwalifikację do serii pierwszej. No i kolejny nasz zawodnik to Andrzej Stękała. Tutaj trzeba uważać w Zakopanem, bo jest taki troszkę ucięty próg jakby. Dosyć krótki ten próg. No i teraz mamy dużo słabsze warunki, ale ten wiatr rośnie. No i Aleksander Zniszczoł. O właśnie, o tym mówię, za wcześnie, za wcześnie. Troszeczkę jeszcze ratował ten skok Aleksander Zniszczoł, ale 123 metry to jest słaba odległość, 31 miejsce dopiero. Ale może się zakwalifikuje do serii finałowej, zobaczymy. Do serii pierwszej, sorry. A kolejnym naszym zawodnikiem jest Dawid Kubacki. No jestem ciekaw, czy ktoś tutaj będzie w stanie wywalczyć podium jeszcze. 139,5 metra potrzebuje Dawid Kubacki, 1,2 metra na sekundę pod narty. Ale ważne, że miał tą kwalifikację. No i dobrze to wygląda. Wygląda to naprawdę bardzo dobrze. No i niestety nie ma telemarku. Jeszcze żadnego telemarku my nie mieli. 143,5 metra, także to jest tylko pół metra od rekordu skoczni. No i Dawid Kubacki oczywiście obejmuje prowadzenie, chociaż noty dosyć słabe. No i lecimy dalej. Kolejnym zawodnikiem jest Kamil Stoch. Już dostał sygnał od trenera. Wiatr dosyć słaby, tylko 0,7 pod narty. Szkoda, że niczego innego, 0,7. <laughs> Chyba to było dobre wyjście z progu. Oj, troszeczkę za nisko w drugiej fazie. No i myślałem, że będzie telemark, a znowu go nie było. 143,5 metra, taki skok jak Dawid Kubacki, ale będzie przed nim. No i oczywiście Kamil Stoch ma pewną kwalifikację do serii pierwszej. A kolejnym naszym zawodnikiem będzie Klemens Murańka.
Liczymy na dobry skok. Potrzebuje 139, 140 metrów, aby się zakwalifikować. Ale to jest oczywiście z telemarkiem, a jak będzie? Czy będzie telemark w końcu? Skok wygląda nieźle. No kurczę, troszeczkę za późno. Chyba podchodzę do tego telemarku. 143 metry oczywiście kwalifikacja będzie, a to najważniejsze. Liczy się skok finałowy, tak w sumie. No w pierwszej serii <laughs> oczywiście też się liczy, jakby nie patrzeć, bo trzeba te punkty nazbierać. Kwalifikacje to można powiedzieć taki trening. Chociaż to są też prawdziwe zawody, no bo dostaje się normalnie tam za nie pieniążki w prawdziwym życiu. Ale w FSJ jest jak jest. No i proszę Państwa, to będzie dobry skok, ale znowu telemarku nie było niestety. Paweł Wąsek 144 metry, czyli wyrównany rekord skoczni tutaj w Zakopanem. No mam nadzieję, że ten rekord dzisiaj zostanie pobity. To jest bardzo prawdopodobne. A kolejnym z naszych zawodników jest Jakub Wolny. 139 metrów potrzebuje. Warunki, jak widzicie, 0 metrów na sekundę pod narty. No, ciekawsze są te warunki niż cały czas pod narty. Wyjście z progu dosyć dobre. I co? No nie wiem, czemu teraz nie było tego telemarku. 143,5 metra. Znowu się zaczynają problemy z telemarkiem. Mam nadzieję, że one nie będą trwały cały odcinek. Jakub Wolny może być zadowolony, obejmuje prowadzenie i oczywiście ma pewną kwalifikację, ale to świetnie teraz tutaj wygląda. Sami Polacy. 6 pierwszych miejsc Polacy. A nam zostało dwóch Polaków, Piotr Żyła i Aleksander Zniszczoł. <clears throat> Piotrek Żyła potrzebuje 141 metrów, aby objąć prowadzenie. Warunki ma. No i zobaczymy, może on będzie w stanie wylądować tym telemarkiem, bo wyjście z progu naprawdę bardzo, bardzo dobre. No i jest telemark, proszę Państwa, Piotrek Żyła w świetnej formie, 148,5 metra. No i jest telemark. <laughs> Nowy rekord skoczni także jest. Noty 20, 19,5. Bardzo dobre. No i Piotrek Żyła tutaj długo prawdopodobnie będzie utrzymywał to prowadzenie. A przed nami ostatni z Polaków, Aleksander Zniszczoł. No i liczymy na tego zawodnika. Potrzebuje aż 151 metrów, aby objąć prowadzenie. Czy będzie w stanie to osiągnąć? Będzie w stanie, bo jest, proszę Państwa, w formie. Dosyć niezłe wyjście z progu, ale to nie było to, co Piotrek Żyła. No i mamy zachwiane lądowanie. No, ale nie skreślamy tutaj Aleksandra Zniszczoła, no bo wiadomo, jeszcze będzie pierwsza i druga seria, tam potrzebujemy dobrych skoków.
A kwalifikacje, można powiedzieć, się zakończyły. Dwóch zawodników zostało, ale nie będziemy sobie ich na razie oglądać. Może potem. I tak to wygląda. Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach. To mi się podoba. Piotrek Żyła, Jakub Wolny, Kamil Stoch. <laughs> Andreas Wellinger tutaj rozdzielił Polaków. Dalej Dawid Kubacki, Paweł Wąsek, Klemens Murańka, Maciej Kot, Aleksander Zniszczoł. Jeszcze ktoś z Polaków? Andrzej Stękała. Oj, niestety się nie zakwalifikuje. No, niedużo brakło. A my lecimy na pierwszą serię. Zaczynamy pierwszą serię konkursu. Teraz potrzebujemy tych skoków dobrych. Zaczyna Maciek Kot. Potrzebuje tylko 128,5 metra, aby mieć prowadzenie. No jest w stanie to zrobić na spokojnie. Myślę, że taki skok powinien osiągnąć raczej. Oj, troszeczkę tutaj za agresywnie w pierwszej fazie, ale jest telemark. Także może być zadowolony z tej próby. 142 metry, bardzo dobre noty. 20, 19 i pół. Maciek Kot na pewno może być zadowolony. Powrót formy, można powiedzieć. A kolejnym naszym zawodnikiem jest Dawid Kubacki i potem od razu Kamil Stoch. 142 metry potrzebuje, aby być prowadzenie i 0,8 pod narty. Także warunki dosyć mogły być lepsze oczywiście. Wydaje mi się, że troszkę za późno się wybił Dawid Kubacki, ale jest na szczęście telemark, także można powiedzieć, że to dobry skok był. Drugie miejsce Dawid Kubacki zajmuje aktualnie. A zobaczymy, jak będzie po pierwszej serii. Mam nadzieję, że będzie dosyć wysoko. I od razu tutaj mamy następnego polskiego zawodnika, Kamil Stoch. Także liczę na to, że będzie świetny skok. Warunki do tego są. Zaraz będzie 2 metry na sekundę pod narty. Czy wykorzysta te warunki Kamil Stoch? Oj, chyba za wcześnie się wybił, ale jest ta wysokość. No i jest najważniejsze telemark. 144 metry, dwudziestki noty, proszę Państwa, same dwudziestki prawie. No nieźle. Także noty bardzo, bardzo dobre. No i Kamil Stoch oczywiście obejmuje prowadzenie. No i następnym zawodnikiem polskim jest Klemens Murańka. 147,5 metra aż potrzebuje, aby objąć prowadzenie. Wiatr maleje, więc ta odległość też troszeczkę będzie maleć. No i zobaczymy, czy będzie w stanie oddać taki skok. Wygląda to naprawdę ładnie. No i jest telemark, naprawiło się. <laughs> 142,5 metra. Same dwudziestki noty, proszę Państwa, Klemensa Murańki, także może być tutaj zadowolony. Obejmuje prowadzenie. No, nie wiem, jaki tam będzie skład w Zakopanym w prawdziwym życiu, bo w sumie jeszcze to nie leciało, nagrywam to przed konkursem.
Także tu na pewno będzie trochę inny. No nie na pewno, może to się trafi taki sam. No i Paweł Wąsek, proszę Państwa, 146,5 metra jest w stanie to zrobić oczywiście. Chociaż w kwalifikacjach dosyć taki skok średni, ale teraz to wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. No i jest telemark, to trzeba wcześniej tutaj podejść do tego telemarku, 143,5 metra. No myślałem, że będzie trochę dalej, ale też obejmuje prowadzenie. Sami Polacy tutaj praktycznie w czołóweczce będą. No tak, 5 pierwszych miejsc, sami Polacy. A kolejnym zawodnikiem jest Jakub Wolny. Zostało 3 Polaków do końca pierwszej serii. 144 metry potrzebuje. Jest w stanie to osiągnąć. Warunki niezbyt sprzyjające. Słaby, naprawdę słaby wiatr. Bardzo ładne wyjście z progu, ale jest ta wysokość i niesprzyjające może warunki, ale wykorzystał tam każdy podmuch wiatru. 148,5 metra, bardzo daleka odległość, ale niestety bez telemarku. Znaczy był ten telemark, ale taki zachwiany, to prawie jak bez. No i zostało dwóch Polaków do końca pierwszej serii, Piotrek Żyła i Aleksander Zniszczoł, na którego tak liczymy, bo w kwalifikacjach nie był zbyt dobry skok. No i Piotrek Żyła tutaj szybko machnął, trener będzie miał bardzo dobre warunki, 2-0 pod narty i czy będzie w stanie wykorzystać te warunki? Oj, troszeczkę słabe wyjście z progu, tak mi się przynajmniej wydaje, ale wykorzystał warunki, niestety lądowanie nie wyszło. 144 metry Piotrka Żyły. No i słabe noty. Oczywiście kwalifikacje do serii finałowej będzie miał. A przed nami już ten zawodnik, na którego my wszyscy liczymy, czyli Aleksander Zniszczoł. Potrzebuje 148 metrów, aby objąć prowadzenie. Jest w stanie to zrobić. Jest w formie, chociaż w kwalifikacjach nie pokazał tego. No i zobaczmy, jak będzie teraz. Dobre wyjście z progu, troszeczkę za nisko się nachylił i żeby był telemark. Jest telemark! Także to będzie dosyć wysoko, aczkolwiek spodziewaliśmy się lepszego skoku. 142 metry to mu daje piąte miejsce jak na razie. No i zakończyliśmy sobie pierwszą serię. Jeszcze tutaj dwóch zawodników zostało do końca, ale sobie ich przewiniemy. Może na sam koniec ich sobie zobaczymy albo nie zobaczymy. I coś się tutaj dzieje. Pierwsze 8 miejsc sami Polacy, proszę Państwa. Takie zawody to ja rozumiem, Fine Ski Jumping. No i mam nadzieję, że druga seria też tak będzie świetnie wyglądać. No jeżeli wszystko się tak potoczy jak w pierwszej serii, to będzie naprawdę wspaniały konkurs w Zakopanym. Odległości też tutaj oddają przeciwnicy długie, bo 142 metry. My najbardziej się obawiamy oczywiście Ryoyu Kobayashiego. No i lecimy z drugą serią konkursu. Zaczyna Piotrek Żyła, świetna forma ostatnimi czasy. Zobaczymy, czy pokaże to także w tym skoku. Ma warunki, ma naprawdę dobre warunki.
Dobre wyjście z progu, jest ta wysokość, jest stabilnie w locie i proszę Państwa, Piotrek Żyła pokazuje nam formę. 147,5 metra z telemarkiem, świetne noty, no i prawdopodobnie to będzie kandydat do zwycięstwa. To będzie walka Polaków w tym konkursie, coś mi się wydaje. Świetne zawody, nikt się tego nie spodziewał, ale nie chwalmy dnia przed zachodem słońca, bo jeszcze praktycznie wszyscy polscy zawodnicy zostali. No i Dawid Kubacki 147,5 metra potrzebuje. Ma wiatr pod narty, może to zrobić, może ten skok Piotrka Żyły go troszeczkę zmobilizował. No i niezły skok mamy wylądowany telemarkiem. Noty, same dwudziestki, świetna forma Polaków. 141 metrów jest zaraz za Piotrkiem Żyłą. Także Dawid Kubacki może być tutaj zadowolony na pewno. Kolejnym naszym zawodnikiem jest Maciek Kot. Forma się poprawia u niego. Potrzebuje 142 metry, aby objąć prowadzenie. Będzie miał naprawdę dobre warunki, ten wiatr rośnie 2 metry na sekundę pod narty. Wydaje mi się, że za późne wyjście z progu, ale może mi się tak tylko wydaje. Proszę Państwa, to był niezły skok, ale niestety zachwiany telemark. To mu daje trzecie miejsce. Sami Polacy w czołóweczce. Cały czas tak to wygląda. Proszę Państwa, no i mamy... <laughs> Już nie mamy innych zawodników. Sami Polacy zostali, tak, że mamy pewność, że Piotrek Żyła będzie na pewno na podium. Zobaczymy, na którym miejscu. Na pewno będzie trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach, także już te zawody są naprawdę wspaniałe. Ale który z Polaków? Aleksander Zniszczoł przed nami, 145 metrów potrzebuje. Wiatr będzie miał dosyć słaby, ale jest w formie, może nam pokazać dobry skok, troszeczkę za nisko w drugiej fazie. No i mamy znowu zachwiany telemark, odległość niezła, 143 metry. Zadanie wykonane i wskakuje na drugie miejsce Aleksander Zniszczoł. Któż by się spodziewał takiego konkursu w Zakopanem? No i kolejnym naszym zawodnikiem jest Kamil Stoch. Walka Polaków. I 144 metry w pierwszej serii skoczył, dosyć dobry skok. Miejmy nadzieję, że się poprawi teraz. Chociaż my i tak jesteśmy zadowoleni. Oj, to było bardzo dobre wyjście z progu, troszkę tutaj za nisko w drugiej fazie. No i telemark zachwiany, poprawił się o pół metra. No i Kamil Stoch obejmuje prowadzenie, tego się spodziewaliśmy. Ale kto dzisiaj wygra? Ja bym tutaj stawiał na Pawła Wąska lub Klemensa Murańkę. Albo dobra, Jakub Wolny. <laughs> Stawiam na Jakuba Wolnego, że on wygra. Wy możecie już stawiać sobie w myślach.
I 139,5 metra potrzebuje tylko Klemens Murańka, bo takie same ma warunki. Ale ten wiatr teraz się wzmaga. Dosyć dobre wyjście z progu. No i Klemens Murańka w okolicy punktu HS 141,5 metra. No, bez błysku, bez błysku i bez telemarku także. Ale może być oczywiście zadowolony z tych zawodów. I zostało nam dwóch polskich zawodników i już wiemy, że sami Polacy w czołówce. Naprawdę dobre zawody. Mam nadzieję, że nikt tutaj z naszych zawodników już nie zepsuje swojego skoku. I proszę Państwa, zobaczmy, jak to będzie. Świetne wyjście z progu. Chociaż dobra, nie takie świetne. Oj, i znowu tego telemarku nie ma. 142 metry Pawła Wąska, słabe noty, ale i tak daje mu to trzecie miejsce. Naprawdę dobre skoki w Zakopanym dzisiaj. 148,5 metra w pierwszej serii Jakub Wolny, bardzo dobry skok. Możecie pisać swoją drogą, jakie tu macie rekordy. To przypnę tam serduszko. Jakub Wolny potrzebuje tylko 141,5 metra z telemarkiem, aby objąć prowadzenie niedużo. Czy będzie w stanie to zrobić? Czy go presja nie zje? Troszeczkę za wcześnie się tutaj wybił, ale stabilnie w locie. No i niestety nie udało się tego telemarku zrobić. I które będzie miejsce? Drugie miejsce Jakuba Wolnego, czyli kto wygrywa? Kto wygrywa? Czekajcie, bo ja już się pogubiłem teraz. Proszę Państwa, wygrywa zawody Kamil Stoch, ale patrzcie, jak to pięknie wygląda. 8 Polaków na 8 pierwszych miejscach. Kamil Stoch, Jakub Wolny, Piotrek Żyła, Paweł Wąsek, Aleksander Zniszczoł, Klemens Murańka, Dawid Kubacki i Maciej Kot. Takich zawodów my dawno nie mieli. No i zobaczmy sobie tutaj podium. To naprawdę był fantastyczny finał. <laughs> Trzech Polaków na trzech pierwszych miejscach. To ja rozumiem. Tutaj jeszcze mamy, proszę Państwa, podium klasyfikacji generalnej. Andreas Wellinger wygrywa. Ryoyu Kobayashi drugi, Aleksander Zniszczoł na trzecim miejscu. Także mamy jednego Polaka na podium. Wiele Polaków tutaj awansowało wyżej, ale no tylko jeden zdobył ten puchar. Ale za to w Pucharze Narodów jesteśmy na pierwszym miejscu, także to jest jakaś rekompensata. No i tak się kończy finał naszego polskiego turnieju Fine Ski Jumping. Mam nadzieję, że ten cały turniej wam się podobał. Mi tak, szczególnie ten finał, bardzo ładne skoki i wielu Polaków w czołówce. Ja się powoli z wami żegnam. Przypominam oczywiście o zostawieniu subika nowym osobom i przypominam o zostawieniu łapeczki w górę, jeżeli chcecie więcej odcineczków. Elo!